Historia Janusza Józefowicza, jednego z najbardziej wpływowych reżyserów, choreografów i twórców teatralnych w Polsce, zawsze była pełna blasku, sukcesów i artystycznych triumfów. Jego nazwisko przez lata kojarzono z perfekcją, pasją, dyscypliną i wizją, która wyznaczała nowy kierunek polskiej sceny musicalowej. Jednak za kulisami tego spektaklu, pełnego światła, muzyki i tańca, kryła się historia, o której nikt nie wiedział. Historia bardzo prywatna, bolesna i wyniszczająca, historia zdrady, która ostatecznie doprowadziła do najciemniejszego rozdziału jego życia. Janusz Józefowicz przez dziesięciolecia funkcjonował w świecie, w którym presja była codziennością. Jego praca wymagała ciągłej kreatywności, ogromnej odpowiedzialności i nieustannej obecności w mediach. Spektakle, konferencje, wywiady, próby, produkcje, tournée – to wszystko trwało nieprzerwanie przez lata. Jego małżeństwo, uważane za jedno z najbardziej stabilnych w showbiznesie, zawsze było pod lupą opinii publicznej. Media przedstawiały ich jako parę harmonijną, niezmiennie wspierającą się i szczęśliwą. Jednak niewielu zdawało sobie sprawę, że intensywny tryb życia artysty zaczął powoli odbierać mu energię, spokój, a w pewnym stopniu także kontakt z własnymi emocjami. Gdy latami funkcjonuje się na granicy wyczerpania, trudniej zauważyć sygnały, które w innej sytuacji byłyby oczywiste. A sygnały były. W życiu małżeńskim Józefowicza zaczęło pojawiać się coś, czego nie potrafił nazwać. Początkowo były to drobiazgi, jej późne powroty do domu, częste wyjazdy, których wcześniej nie planowała, tajemnicze rozmowy telefoniczne, nieuzasadnione zmiany nastroju, rosnący dystans fizyczny i emocjonalny. Janusz, jak wielu mężów w podobnej sytuacji, tłumaczył to zmęczeniem, stresami, potrzebą przestrzeni. Był przekonany, że każdy związek przechodzi fazy gorszych momentów. Próbował nie reagować, próbował racjonalizować. Jednak w jego intuicji zaczynał rodzić się niepokój. To nie było zwykłe przesilenie, to było coś więcej. Zmiana zachowania żony stała się bardziej zauważalna dzięki detalom, które wcześniej wydawały się nieistotne. Jej spojrzenie stało się chłodniejsze, jakby jego obecność nie wywoływała już żadnych emocji. Gesty, które kiedyś były naturalne i czułe, zniknęły bez śladu. Zaczęła odsuwać się od rozmów o przyszłości, unikała wspólnych planów, zasłaniała się pracą, projektami, obowiązkami. Coraz częściej nie spała w domu, tłumacząc to wyjazdami zawodowymi. Jednak jej zachowanie zdradzało coś innego. Pewien rodzaj napięcia, które pojawia się, gdy ktoś prowadzi podwójne życie. Najbardziej bolało go to, że przestała go dotykać. Dotyk był ich językiem, a teraz Jakby nie istniał. Choć Janusz był coraz bardziej zaniepokojony, prawdziwego dowodu nie szukał. Nie chciał. Jednak życie samo zadecydowało o brutalnym odsłonięciu prawdy. Był to zwykły wieczór, w którym wrócił wcześniej z planu. Miał ją zaskoczyć kolacją. Zamiast niej zastał telefon, który zostawiła na stole. Odblokowany. Nie szukał niczego podejrzanego. Nie chciał. Jednak ekran zaświecił się sam, pokazując wiadomość, której żaden mąż nigdy nie powinien zobaczyć. Nie mogę przestać o tobie myśleć. Kiedy znowu się spotkamy? W tej jednej sekundzie jego świat się zatrzymał. Każda kostka domina, która przez lata tworzyła misterny obraz ich życia, upadła jedna po drugiej. W jego głowie rozbrzmiało tylko jedno pytanie. Z kim? Zamiast wpaść w gniew, jak robi wielu zdradzonych mężów, Janusz zaczął analizować. Potrzebował zrozumieć. Potrzebował wiedzieć, kim jest ten drugi mężczyzna, jak długo to trwa, jak głęboko sięgała zdrada. Jego obserwacje zaczęły układać się w przerażającą układankę. Nagłe wyjazdy służbowe, tajemnicze spotkania z koleżankami, zmiany w wyglądzie, godziny spędzane przed lustrem przed wyjściem, późne powroty, nerwowość przy każdej wibracji telefonu. Wszystkie te elementy, wcześniej ignorowane, teraz układały się w jedną logiczną całość. Ale wciąż bolało go jedno. Nie wiedział, kim jest mężczyzna, który go zastąpił. Wkrótce miał się tego dowiedzieć. Następnego tygodnia, pod wpływem impulsu, postanowił pojechać za nią. Nie jako detektyw, jako mąż, który potrzebował prawdy bardziej niż powietrza. Jej samochód zatrzymał się przed apartamentowcem. Z wysiadaniem zwlekała, jakby bała się tego, co zrobi. W końcu weszła do środka. Janusz, stojąc w cieniu, czekał. Po kilku minutach zobaczył, jak drzwi otwiera mężczyzna, którego znał, choć nie tak, jakby chciał. Był to ktoś z branży, ktoś, kto pojawiał się na tych samych wydarzeniach, ktoś, komu wielokrotnie podawał rękę. Wtedy poczuł to, czego nie życzy się nawet największemu wrogowi. Ból tak dotkliwy, że aż paraliżujący. To był moment, w którym zrozumiał, że jego małżeństwo już dawno przestało istnieć. Tylko on jeszcze o tym nie wiedział. Tego samego wieczoru, gdy wróciła do domu, zastała go siedzącego w ciszy. Nie krzyczał, nie oskarżał, nie rzucał oskarżeń. Tylko zapytał, jak długo. Jej twarz zbladła. Milczała przez kilka sekund, najdłuższych w jego życiu. Miesiące.
Może dłużej. To jedno zdanie roztrzaskało go na kawałki. Nie krzyczał, bo nie miał na to siły. Nie płakał. Jeszcze nie. Patrzył tylko w przestrzeń, jakby próbował odnaleźć tam odpowiedź na pytanie, dlaczego mężczyzna, który poświęcił życie rodzinie, został potraktowany jak ktoś zupełnie obcy. Tamta noc była dla niego najdłuższą w życiu. Siedział w salonie, nie zapalając światła. Wpatrywał się w pustkę, w której teraz odbijała się cała jego przeszłość. Wspomnienia wracały jedno po drugim. Ich pierwsze spotkanie, wspólne wyjazdy, ciche noce, lata budowania domu, rozmowy o przyszłości, wszystkie momenty, w których wierzył, że są szczęśliwi. A teraz każda z tych chwil bolała jak rana rozcinana na nowo. W pewnym momencie łzy zaczęły kapać jedna po drugiej. Ciche, niewidoczne, ale niszczące. Zrozumiał, że nic już nie będzie takie jak dawniej. Gdy nastał ranek, był wyczerpany psychicznie i fizycznie. Wiedział, że musi podjąć decyzję. Odejść, zostać, walczyć, zrezygnować? Nie znał odpowiedzi. Jedno było jednak pewne. Jego serce zostało złamane. Dla wielu ludzi zdrada to koniec zaufania. Dla Janusza była czymś jeszcze większym. Była zniszczeniem fundamentu, na którym opierało się jego życie osobiste. Był człowiekiem lojalnym, oddanym, pracującym ponad siły, kochającym swoją rodzinę bardziej niż karierę. A mimo to został zdradzony. To nie była zdrada przypadkowa. To była zdrada świadoma, powtarzana, ukrywana przez wiele miesięcy. Nic nie boli bardziej niż świadomość, że osoba, którą kochałeś, wybrała kogoś innego. Nie raz, nie dwa, ale wielokrotnie. Odkrycie prawdy o zdradzie żony było dla Janusza Józefowicza ciosem, którego nie był w stanie ani przewidzieć, ani przygotować. To nie był tylko koniec małżeństwa, to był koniec pewnego etapu życia, który uważał za stabilny, pewny i nierozerwalny. W ciągu jednej nocy jego świat rozpadł się na tysiące odłamków, a w następnych dniach każdy z tych odłamków zaczął zadawać kolejny ból. Po nocy, w której usłyszał od żony wyznanie o wielomiesięcznym romansie, Janusz obudził się w zupełnie innym życiu niż to, które znał. Każda rzecz w domu przypominała mu o latach, które minęły jak jedna chwila. Zdjęcia na półkach, kubki w kuchni, zapach jej perfum, ubrania wiszące w szafie. Dom, który miał być miejscem bezpieczeństwa, nagle stał się miejscem bólu.
Żona unikała rozmowy, miks strachu, wstydu, ale też dystansu, który narastał w niej od miesięcy. A Janusz czuł, że powoli traci grunt pod nogami. Cisza między nimi stała się tak ciężka, że niemal dławiła. Jak każdy zdradzony mężczyzna, Janusz zaczął szukać odpowiedzi. Dlaczego? Jak? Kiedy? Co poszło nie tak? Czy mógł to zatrzymać? W jego głowie pojawiały się tysiące pytań. Czy nie słuchał jej wystarczająco uważnie? Czy praca stała się dla niego ważniejsza niż rodzina? Czy mógł wcześniej dostrzec sygnały? Czy ona kiedykolwiek jeszcze go kochała? Jednak każde pytanie prowadziło do większej pustki, bo odpowiedzi nie zmieniały faktu, że zdrada stała się faktem. Zdrada boli, ale najbardziej niszczącym jej elementem jest upokorzenie. Janusz nie tylko dowiedział się, że żona zdradzała go przez wiele miesięcy, dowiedział się również, że partnerem jej zdrady był mężczyzna, którego znał i któremu ufał. To sprawiło, że poczucie upokorzenia uderzyło w niego z podwójną mocą. Czuł się oszukany, zastąpiony, zlekceważony, wyśmiany, zraniony do szpiku kości. Najbardziej bolała go świadomość, że stał się tym drugim we własnym małżeństwie, że był w tej relacji obecny tylko formalnie, a emocjonalnie. Jego żona od dawna była gdzie indziej. Józefowicz całe życie budował swój wizerunek jako człowieka twardego, precyzyjnego, odpornego na krytykę. Jego dyscyplina zawodowa nie pozwalała mu na okazywanie słabości, ale zdrada jest jak rana zadana najgłębiej, tam, gdzie nie sięga żadna zbroja. Zaczął zamykać się w sobie. Unikał ludzi, pracy, spotkań. Nie odbierał telefonów od przyjaciół, nie wychodził z domu. Każdy dzień stawał się dla niego próbą przetrwania. Wewnętrzne cierpienie potrafi być silniejsze niż choroba fizyczna. Obezwładnia ciało, odbiera wolę działania, niszczy poczucie własnej wartości. Janusz znalazł się na dnie. Wieść o kryzysie w małżeństwie Józefowicza szybko zaczęła krążyć w środowisku artystycznym. Świat teatru to świat plotek, a zdrada zawsze staje się ich pożywką. Jedni współczuli, inni tylko szeptali za plecami. Jeszcze inni podejrzewali, że prawda jest jeszcze bardziej skomplikowana. Ale nikt nie pozostał obojętny. Dla Janusza był to dodatkowy cios. Nie chciał, aby jego prywatne cierpienie stało się tematem publicznych dyskusji, ale nie miał wpływu na to, co ludzie mówią. Jego nazwisko zaczęło pojawiać się w kontekście, którego nie chciał.
Zdrada często popycha ludzi w stronę destrukcyjnych zachowań. Janusz, choć zawsze był człowiekiem zdyscyplinowanym, także znalazł się na granicy. Bezsenność, która nie opuszczała go tygodniami, sprawiała, że tracił kontakt z codziennością. Alkohol stał się dla niego łatwym sposobem na ucieczkę, przynajmniej na kilka godzin. Były dni, kiedy nie jadł, nie rozmawiał z nikim, tylko patrzył w okno, popijając whisky i próbując zrozumieć, jak to się stało, że jego życie wymknęło się spod kontroli. Przyjaciel, który odwiedził go w tym czasie, opisał ten widok słowami: to nie był ten sam człowiek. Wyglądał jak cień, jak ktoś, komu zabrano sens życia. Po kilku tygodniach żona próbowała podjąć rozmowę. Stwierdziła, że no wszystko można wyjaśnić, że to był błąd, że nie chciała go zranić. Ale słowa te odbijały się od niego jak echo. On już nie wierzył. Najbardziej przerażające w zdradzie jest to, że niszczy nie tylko związek, lecz także obraz drugiej osoby w naszych oczach. Janusz patrzył na nią i widział nie partnerkę, nie towarzyszkę życia, nie kobietę, którą kochał, ale osobę, która miesiącami prowadziła podwójne życie za jego plecami. Tego nie da się cofnąć, tego nie da się wymazać. Prawdziwy przełom nastąpił pewnego wieczoru, kiedy Janusz przypadkiem usłyszał rozmowę telefoniczną żony. Choć twierdziła, że zakończyła romans, ton jej głosu mówił coś zupełnie innego. Zrozumiał, że nadal utrzymuje kontakt z kochankiem. Zrozumiał, że to, co było między nimi, nie skończyło się. Zrozumiał, że został oszukany nie raz, ale wielokrotnie. W tym momencie poczuł coś, czego nie czuł od dawna. Spokój. Spokój człowieka, który zdał sobie sprawę, że musi zakończyć tę historię, aby odzyskać samego siebie. Kiedy powiedział jej, że odchodzi, po raz pierwszy od dawna poczuł ulgę. Nie triumf, nie satysfakcję, ulgę. Żona próbowała go zatrzymać, tłumacząc, że wszystko da się naprawić, że błędy się zdarzają, że trzeba dać sobie szansę. Ale dla niego nie było już szansy. Był koniec. I choć bolało go to bardziej niż ktokolwiek mógłby sobie wyobrazić, wiedział, że tak musiało być. Po opuszczeniu domu przeżywał najtrudniejsze tygodnie w swoim życiu. Samotność była przytłaczająca. Pusta, chłodna, bolesna. W nocy budził się z uczuciem, że czegoś brakuje. Odruchowo wyciągał rękę na drugą stronę łóżka. Pustą. Rzeczy, które wcześniej wydawały się częścią rutyny, teraz stały się przypomnieniem, że jego życie się rozpadło. Poranna kawa, samotny obiad, brak rozmów wieczornych, brak obecności bliskiej osoby.
To była pustka, która bolała bardziej niż sama zdrada. Wkrótce informacja o kryzysie w jego małżeństwie wypłynęła do mediów. Nagłówki krzyczały: szokujące wieści, Janusz Józefowicz zdradzony przez żonę. Kryzys w małżeństwie twórcy musicali. Zdrada za zamkniętymi drzwiami. Choć artyści są przyzwyczajeni do zainteresowania mediów, Janusz po raz pierwszy poczuł się bezbronny wobec opinii publicznej. Jego ból stał się sensacją. Jego życie osobiste rozrywką dla innych. Z pomocą przyjaciół i współpracowników powoli zaczął wracać do pracy. Zajęcia w teatrze stały się dla niego formą terapii, miejscem, w którym mógł choć na chwilę uciec od własnych myśli. Z czasem zaczął regularnie ćwiczyć, unikać alkoholu, konsultować się z psychoterapeutą, wracać do relacji towarzyskich. Proces odbudowy był powolny, bolesny, ale możliwy. To była walka o samego siebie. Zdrada żony była dla Janusza Józefowicza ciosem, który przewrócił całe jego życie. To nie była zwykła rysa na relacji, którą można zakleić rozmową i terapią. To było pęknięcie fundamentów. Coś, co rozsypało jego świat na kawałki. Jednak prawdziwy dramat rozgrywał się dopiero po rozstaniu. Po opuszczeniu domu Janusz starał się wejść w nowe życie, ale to życie nie było ani nowe, ani uporządkowane. W rzeczywistości był to chaotyczny labirynt, w którym każdy krok przypominał o przeszłości. Zmiana adresu, zmiana codziennych rytuałów, próba zmiany otoczenia – nic nie przynosiło ulgi. Wspomnienia były wszędzie. W piosenkach, w miejscach, w zapachach, w nocnych przebudzeniach, w ciszy, która wypełniała mieszkanie. Czasami zostawiał telewizor włączony tylko po to, aby nie słyszeć tej ciszy. Mimo ogromnej woli przetrwania, czuł się jak człowiek, który próbuje żyć z wyrwanym sercem. Teatr, który przez całe życie był jego drugim domem, stał się miejscem schronienia. Ale powrót nie był łatwy. Współpracownicy patrzyli na niego z litością. On to widział. Znał sposób, w jaki szeptali za kulisami. Czy on sobie poradzi? Czy ta zdrada go nie złamała? To już nie ten sam Józefowicz. I mieli rację. Nie był już tym samym człowiekiem. Kiedy stawał na widowni i patrzył na scenę, czuł się jak ktoś, kto próbuje odbudować zgliszcza. Praca pozwalała mu na chwilę zapomnieć, ale tylko na chwilę. Media szybko podchwyciły temat zdrady. Pojawiały się artykuły: znany reżyser porzucony przez żonę. Szczegóły skandalu w małżeństwie Józefowicza.
Trzecia osoba w związku. Kim jest kochanek? Choć żadne nazwisko nie zostało oficjalnie ujawnione, spekulacje krążyły szeroko. W internecie zaczęły pojawiać się komentarze: jak mógł tego nie widzieć? Pracoholik, sam sobie winien. Z taką żoną to nie dziwne. Te słowa bolały bardziej niż diagnoza lekarza, bo choć nikt nie mówił mu tego prosto w twarz, czuł, że publiczność nie tylko współczuje, ale też ocenia. Przyjaciele próbowali mu pomagać. Zapraszali na kolacje, spacery, spotkania, rozmowy, ale każde spotkanie kończyło się tak samo. Poczuciem pustki. Janusz nie potrafił już cieszyć się rozmowami. Czuł, że jest zbyt zepsuty wewnętrznie, aby funkcjonować w grupie. Nie chciał opowiadać swojej historii po raz setny. Nie chciał odpowiadać na pytania, jak się trzymasz, czy coś wiadomo, co dalej. To wszystko było dla niego torturą. Zaczął unikać ludzi. Powoli tracił kontakt ze światem. Powolny upadek emocjonalny stał się faktem. Miał trudności z koncentracją, problemy ze snem, stany lękowe, poczucie bezwartościowości, utratę motywacji, epizody panicznego płaczu. Czuł, że jest nikim. Czuł, że jego życie straciło sens. Czuł, że wszystko, co budował, zostało mu zabrane. Psycholog powiedział mu podczas jednej z rozmów: pan nie stracił żony, pan stracił wiarę w siebie. I to było prawdą. Jego twórczość zaczęła na tym cierpieć. Niektóre projekty zostały opóźnione, inne przerwane, jeszcze inne całkowicie odwołane. Sponsorzy zaczęli się wycofywać. Partnerzy zawodowi stracili zaufanie. Media przestały zapraszać go na programy. Przechodził przez coś, co wielu w branży nazywa cichą degradacją. Nie z powodu błędu zawodowego, lecz z powodu tragedii prywatnej. To było najbardziej niesprawiedliwe. W tym czasie żona Janusza próbowała odbudować swoje życie. Jednak romans, który wydawał się jej ucieczką od rutyny, również miał swoje konsekwencje. Kochanek nie chciał stabilizacji, nie chciał związku, chciał jedynie namiętności, którą miał w ukryciu. Gdy prawda wyszła na jaw, zaczął się wycofywać. Przestał dzwonić, przestał odwiedzać, zniknął. Żona została sama, pozbawiona zarówno męża, jak i kochanka. Jej życie również zaczęło się walić. Kilka miesięcy po rozstaniu Janusz otrzymał telefon, który wstrząsnął nim tak bardzo, że nie mógł oddychać. Jego żona została hospitalizowana po poważnym załamaniu nerwowym. Lekarz powiedział: jej stan jest poważny, przeciążenie psychiczne, stres, poczucie winy, potrzebuje pomocy.
Ta wiadomość zmusiła Janusza do konfrontacji z czymś, czego się bał. Jego tragedia nie była jego jedyną. Żona również cierpiała. Zdrada była błędem, ale konsekwencje okazały się niszczące dla wszystkich stron. Po kilku tygodniach Janusz odwiedził ją w szpitalu. Spotkanie było niemal surrealistyczne. Oczy, które kiedyś kochały się namiętnie, teraz były puste i zmęczone. Wzajemnie patrzyli na siebie jak dwoje obcych ludzi. Ona pierwsza przerwała ciszę. Nie chciałam tego, nie chciałam, żebyśmy tak skończyli. A on odpowiedział, ja też nie chciałem, ale nie da się już wrócić. Trzymali się za ręce, płacząc w ciszy. Nie wrócili do siebie. Nie mogli. Ale to spotkanie pozwoliło im zamknąć pewien rozdział. Janusz, mimo prób odbudowy, nigdy w pełni nie podniósł się psychicznie. Przez kolejne miesiące był cieniem samego siebie, tracił pasję, energię, sens działania. Przyjaciele przyznawali, on po prostu zgasł, jakby zdrada zabrała mu duszę. To nie była metafora. To rzeczywistość człowieka, którego życie zostało złamane w miejscu, którego nie da się naprawić. Choć wielu próbowało mu pomóc, Janusz nigdy nie odzyskał dawnych sił. Jego kariera wyhamowała, jego zdrowie psychiczne pozostało kruche, jego życie prywatne nigdy się nie odbudowało. W wywiadach, które udzielał później, powtarzał: zdrada to śmierć za życia, umiera w tobie coś, czego nie da się wskrzesić. Jego historia stała się tragicznym przykładem, jak zdrada potrafi zniszczyć człowieka, nie tylko emocjonalnie, ale i życiowo. Historia Janusza Józefowicza to ostrzeżenie, przestroga, dramat, ale też lekcja. Pokazuje, że zdrada nigdy nie kończy się na jednym momencie. Jej konsekwencje mogą być tragiczne, cierpią wszyscy, zdradzany, zdradzający i osoba trzecia, a serce człowieka jest delikatniejsze, niż chcemy przyznać. Historia Janusza Józefowicza, tak bolesna, tak gwałtowna i jednocześnie tak tragiczna, nie jest jedynie opowieścią o zdradzie. Jest odbiciem tego, jak kruche potrafią być ludzkie uczucia, jak łatwo można zburzyć fundamenty życia, które wydawało się stabilne, oraz jak głęboko potrafi ranić utrata zaufania, fundament, na którym buduje się każdy związek. Zachwiane poczucie bezpieczeństwa, upokorzenie, samotność i spadanie w przepaść emocjonalną to doświadczenia, które Janusz musiał przeżyć krok po kroku, dzień po dniu. Jego życie rozpadło się jak źle zszyta scenografia teatralna, upadłą niepostrzeżenie, lecz z hukiem, który rozniósł się po całym jego świecie. Zdrada uderzyła nie tylko w jego uczucia, ale również w jego tożsamość, poczucie wartości i sens istnienia.
Mężczyzna, który przez lata stawał na scenie jako symbol siły, dyscypliny i artystycznej pasji, zamienił się w człowieka, którego każdy krok kosztował ogromnego wysiłku. Jego upadek nie był spektakularny, był cichy, powolny i bolesny. I być może właśnie w tym leży największa tragedia tej historii. W życiu prywatnym nie ma oklasków, nie ma widowni, nie ma kolejnych prób przed premierą. Jest tylko człowiek i jego ból. Choć żona doświadczyła również konsekwencji swojego czynu, utraty małżeństwa, załamania psychicznego, samotności, nie zmienia to faktu, że Janusz został osamotniony na scenie, którą kiedyś dzielili razem. Zdrada nie tylko go zraniła, ale odebrała mu kierunek, pewność i wiarę w to, że można jeszcze komukolwiek zaufać. Jego historia stała się lekcją dla wielu, lekcją o tym, że miłość jest najwspanialszą siłą, ale i najniebezpieczniejszą, kiedy zostaje wystawiona na próbę, której serce nie jest w stanie udźwignąć. W tej tragedii jest jednak coś więcej. Refleksja nad kondycją człowieka, nad tym, jak łatwo jest zranić drugą osobę jednym błędem, jedną decyzją, która ciągnie się potem przez całe życie. Każde słowo, każdy gest, każdy wybór ma swoje konsekwencje, a niektóre konsekwencje mogą zostać z człowiekiem do końca życia. Dlatego, patrząc na historię Janusza Józefowicza, warto zapytać siebie, co naprawdę jest ważne. Komu powierzamy swoje serce? Czy dbamy o tych, którzy kochają nas bezwarunkowo? Bo jeśli coś ta historia pokazuje, to właśnie to, że zdrada nie niszczy tylko związków. Zdrada niszczy ludzi. A jednak, mimo bólu, mimo cierpienia, mimo tragedii, każdy człowiek ma w sobie iskrę, która może stać się początkiem czegoś nowego, jeśli tylko odnajdzie siłę, by podnieść się z kolan i stanąć ponownie na własnych nogach. To nie zawsze jest łatwe. Czasem trwa latami, czasem nigdy nie wraca w pełni, ale droga ku ukojeniu istnieje, nawet jeśli jest długa i kręta. I właśnie dlatego tak ważne jest, aby tę historię opowiadać. Nie po to, by budzić sensację, nie po to, by oceniać, ale dlatego, że prawdziwe dramaty ludzkie mogą stać się dla innych przestrogą, lekcją i impulsem do refleksji. Bo każdy, kto kocha, musi wiedzieć, że miłość wymaga troski, odpowiedzialności i lojalności. A każdy, kto został zdradzony, musi wiedzieć, że nawet po największej tragedii można znaleźć sposób, by oddychać dalej. Jeśli ta historia poruszyła cię tak głęboko, jak poruszyła tysiące innych widzów, jeśli chcesz poznać kolejne reportaże o dramatycznych losach, trudnych decyzjach, tajemnicach i prawdach, które skrywają znani ludzie, jeśli cenisz rzetelne opowiadanie historii, pełnych emocji, faktów i analizy, Zasubskrybuj nasz kanał już teraz. Twoja subskrypcja daje nam siłę i motywację, aby tworzyć kolejne materiały, które nie tylko informują, ale poruszają, inspirują i skłaniają do refleksji. Kliknij lubię to, aby wspierać naszą pracę. Każde polubienie sprawia, że nasze treści docierają do większej liczby odbiorców. Zostaw komentarz i podziel się swoją opinią. Twoje słowa są dla nas nie tylko źródłem inspiracji, ale także dowodem, że historie, które tworzymy, mają znaczenie. Udostępnij ten materiał dalej. Pomóż nam dotrzeć do osób, które również mogą potrzebować tej historii jako przestrogi, jako wsparcia, jako lustra własnych przeżyć. Dziękujemy, że jesteś z nami. Dzięki Tobie możemy dalej opowiadać historie, które mają w sobie prawdę, emocje i sens. Do zobaczenia w kolejnym materiale.